Kochani, z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałem Wam życzyć przede wszystkim zdrówka, bo zdrów, zdrowie jest najważniejsze, ale też wspaniałej, świątecznej atmosfery, by na zewnątrz był śnieg, mrozik lekki. No i cóż, smacznego, dużo prezentów, uciechy, a przede wszystkim tego, że możecie się spotkać ze swoimi najbliższymi. Wesołych świąt.
Witam wszystkich. Najlepsze świąteczne życzenia wspaniałego nowego roku. Wielkich emocji. Bądźcie razem z nami, bawcie się dobrze. Wszystkiego najlepszego. Pozdrawiamy.
Zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku, aby przyszły rok był tak samo owocny, jeśli chodzi o, o medale i o wyniki naszych sportowców. Więc ze swojej strony postaram się, aby uśmiech na waszych twarzach zawitał i żebyście mogli nas oglądać jak najczęściej tylko możecie.
Zdrowia, szczęścia rodzinnego i naprawdę tego, co sobie każdy wymarzy w życiu. Niech spełnią się wszystkie marzenia, ale to zależy od naszej pracy. Bez pracy nie ma kołaczy i tylko praca czyni mistrza.
Wszystkim widzom Telewizji Polskiej z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku dwa tysiące dziewiętnastego życzę mnóstwo sportowych emocji, nie tylko związanych z piłką nożną, naszemu trenerowi reprezentacji Jurkowi Brzęczkowi i jego drużynie awansu do Mistrzostw Europy, a drużynom klubowych wspaniałych sukcesów w europejskich pucharach.
Wszystkim widzom T V P Sport życzę zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego nowego roku, nowego roku. Życzę tylko zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia, ponieważ wszystko jest w waszych rękach, a więc wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Chciałabym życzyć wszystkim widzom T V P Sport wesołych świąt i kolejnego wspaniałego dwa tysiące dziewiętnastego roku, obfitego w tenisowe sukcesy.
Chciałem wszystkim widzom T V P Sport złożyć najserdeczniejsze życzenia wesołych świąt, mnóstwa rodzinnej atmosfery i samych błogich myśli. A w zbliżającym się dwa tysiące dziewiętnastym roku skoków emocjonalnych, mnóstwo adrenaliny i to pod wydarzenia, którymi, ma-, miejmy nadzieję, głównymi bohaterami będą nasi sportowcy.
Zdrowych, wesołych, bardzo rodzinnych i pomimo tej zimowej atmosfery ciepłych świąt Bożego Narodzenia i wszystkiego dobrego w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
By te święta były szczęśliwe, radosne w gronie rodzinnym oraz w nadchodzącym roku dwa tysiące dziewiętnastym, żebyście mieli z nas nadal uciechę, tak jak było to w Berlinie, tym razem na Mistrzostwach Świata w Doha, ale nie tylko, halowe Mistrzostwa Europy przed nami, także trzymajcie kciuki, liczymy na Was, pozdrawiam.
Zdrowych, pogodnych świąt, a w nadchodzącym roku wielu sportowych emocji, zdrowych. Bądźcie z nami, dopingujcie nas Postaramy się Wam odwdzięczyć najlepiej, jak potrafimy.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, a także Nowego Roku chciałbym życzyć wszystkim widzom T V P Sport, aby ten dwa tysiące dziewiętnasty rok był szczęśliwy dla polskiego sportu, żebyśmy mogli cieszyć się medalami i sukcesami naszych reprezentantów, a na czas Bożego Narodzenia życzę pokoju, spokoju, wyciszenia, rodzinnej atmosfery. Życzenia także kieruję dla całej ekipy T V P Sport. Wszystkiego dobrego.
Pięknych przeżyć i chwil przy wigilijnym i świątecznym stole w gronie najbliższych dla całej rodziny sportowej. Niech zatem nowonarodzony Bóg nam błogosławi każdego dnia kończącego się roku i w roku dwa tysiące dziewiętnastym.